Szczerze mówiąc, nie wygląda to dobrze. I patrzcie się, co tu się dzieje. O kurde, ale karetka jest gdzieś tutaj blisko. U nas wichura jak jasna cholera. Jedynym plusem tej wichury jest to, że jezioro całkowicie puściło. Ale wygląda to niewesoło w tej chwili. No i całe szczęście, że wieje na jezioro, z lądu na jezioro, a nie od jeziora, bo w zeszłym roku jak wiało z jeziora w naszą stronę, to położyło nam trzydziestometrowego dęba.
Trwają awarie masowe. Bez zasilania pozostaje około osiem tysięcy dwieście odbiorców i siedemset stacji transformatorowych w powiatach bartoszycki, braniewski, działdowski, Elbląg, elbląski, giżycki, grudziądzki, iławski, kętrzyński, kwidzyński, lidzbarski, malborski, mrągowski, nidzicki, nowodworski, nowomiejski, Olsztyn, olsztyński, ostródzki, piski, przasnyski, szczeciński, sztumski, węgorzewski. Jeżeli chcą Państwo zgłosić brak zasilania na obszarze innym niż w tym komunikacie, prosimy poczekać na połączenie z konsultantem lub
Zostało coś jeszcze?
No jednak nie chcemy. Chyba wszystkie wymieniła powiaty. My jesteśmy w Nidzickim, także chyba nie ma sensu im głowy zawracać. No przy tym, co się dzieje, to w sumie nic dziwnego.
Oby drzewa wytrzymały. To już słychać po prostu w domu bez okna. Mam wrażenie, że jest okno otwarte. Ej, wiewiórka. Ty, wiewiórka oszalała.
Kolejne godziny bez prądu. Już jest prawie dwudziesta pierwsza.
Dwunasta godzina bez prądu, bez sieci, bez internetu. Jesteśmy zagubieni. Nie wiem, co się dzieje na fejsie. Instagram mi się nie ładuje.
Wiatr przepędził cały lód z jeziora. No i chyba będzie można było łowić. Ale nie wiemy, jak dotrwamy do rana. Bo zimno się robi. Bardzo zimno.
Ale taka dygresja, jakby to było, gdyby internetu nie było? Przecież my w tej chwili już jesteśmy całkowicie odcięci od świata. Nie mamy zasięgu, jesteśmy głęboko w lesie, nie da się do nikogo zadzwonić. Nawet nie jesteśmy w stanie na fikotach dać znać ludziom, że po prostu nawet nie jesteśmy w stanie kogoś przyjąć do grupy czy cokolwiek, bo no bo nie mamy zasięgu. O kurde, ale karetka jest gdzieś tutaj blisko. My tak patrzymy po sąsiadach zawsze, bo w miejscowości, w której mieszkamy, poza sezonem to jest nas no góra kilkadziesiąt osób wszystkich. U nas w pracowni całkowita ciemność, prądu nie ma, jest zimno. Czegoś takiego jeszcze nie było, naprawdę. Ciężko nam się z tym pogodzić, że tak to wygląda, ale nie poddajemy się. Idziemy dalej. Fikoty muszą trwać. No dobra, słuchajcie, a tak na poważnie, jaja jajami. Klimat jest fajny, bo taki przymusowy brak prądu to jest wbrew pozorom świetna sprawa, bo cały dzień można było troszeczkę odpocząć. No ale w, rezult- w rezultacie tego wszystkiego, no niestety, nie mamy kontaktu ze światem zewnętrznym. Od czasu do czasu jakieś tam powiadomienia tylko zejdą po jakimś czasie, zejdą na komórkę, że coś tam się dzieje na fikotach. Widzimy, że parę osób prosi o dołączenie do grupy, ale nie gniewajcie się na nas, no po prostu nie jesteśmy w stanie odkliknąć tego, bo nie mamy zasięgu. Mamy jakieś tam nędzne trzy G, L T E wskoczy gdzieś tam czasami na jedną kreskę, ale to wszystko. Więc, no więc jest jak jest. Czekamy, kiedy będzie prąd. Prądu nie ma od samego rana, ale niestety kroi się troszkę dłuższa przygoda z brakiem prądu, bo te szkody, które są po okolicznych lasach, są koszmarne po prostu. Sąsiedzi tutaj pokazali nam, jak wyglądają słupy. Sąsiedzi, którzy, którzy pracują w lesie, Pokazali nam, jak wyglądają słupy od te, te elektryczne słupy. Słupy elektryczne. <laughs> No w każdym razie te słupy, na którym są kable, nie? No, no to, to jak precle. Trzeba by było być, nie wiem, turbooptymistą, choć my chcemy być turbooptymistami, żeby wierzyć w to, że prąd się pojawi jeszcze dzisiaj.
No ale wszystkie ptaszki tu ćwierkają, że jednak nie.
No ale słyszeliśmy przed chwilą w komunikacie, że sto osiemdziesiąt tysięcy osób w naszym regionie nie ma prądu. Jest masakra po prostu. Tylko najgorsze, że u nas pro-, od prądu uzależnione jest ogrzewanie i robi się coraz zimniej. Mam nadzieję, że nie będzie minusowej temperatury w nocy.
No. Przydałby się jakiś agregat chyba, będziemy coś jutro kombinować. Jeżeli się okaże, że tego prądu nie będzie jeszcze dzień, dwa, no to, no to, to musimy, bo y, czy jakieś zapasy w zamrażarce, no to wszystko szlak trafi. Liczymy na to, że y, internet y, jakoś tam wróci. Bardzo liczymy, że prąd wróci, ale może się uda, żeby to L T E przynajmniej było, to będziemy w jakimś tam kontakcie. Y, ale co? Y, my cały czas pracujemy nad komiksem. Zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda po ciemku, do świeczki. No to tak.
No robimy storyboard cały czas, strona po stronie.
A na której stronie już jesteśmy?
piętnastej.
O, już mamy piętnaście stron opracowanych storyboardu.
Storyboardu, bo scenariusz napisany w formie pisemnej mamy cały.
Tak.
Ale to wszystko trzeba rozszkicować na storyboard, czyli zaplanować każdy kadr. No i później już szkic to, to już szybko pójdzie.
No szkic i rysunek to już później.
Szkic, tusz, kolor, nakładanie tekstów i mamy komiks.
To już później spod, spod mojej łapy i mamy komiks. Eee, także do, do końca storyboardu jeszcze troszeczkę, a to Niecia, Niecia ogarnia cały storyboard, scenariusz.
Tak. Sąsiad przyszedł przed chwilą z pyszną naleweczką regionalną, malinową, więc myślę, że jeszcze trochę popracuję. <laughs>
No więc tak jak widzicie, e, prace nad komiksem trwają nieprzerwanie. E, my przypominamy o tym, że na naszym Allegro cały czas e, można robić zakupy i można w tym samym sposób wspierać e, projekt, bo po prostu zbieramy hajs na druk. E, możecie kupować maty, kubki. Weszły bardzo fajne kubki szczotkowane ze stali nierdzewnej i tak samo maty. Także zapraszamy do wspierania projektu pierwszego komiksu wędkarskiego w Polsce, który ukaże się drukiem pierwszego czerwca. A my dalej oddajemy się ciemności. Do zobaczyska. Chcecie zobaczyć coś niesamowitego? Patrzcie się tu. Jaki łysy nad jeziorem. Po wichurze to jest coś niesamowitego. Więc sytuacja wygląda w ten sposób, że na chwilę obecną jest godzina jedenasta. Prądu nie ma y, nadal.
Do tego doszedł brak wody, no i całkowity brak zasięgu. Nie jesteśmy w stanie się do nikogo dodzwonić, niczego kompletnie dowiedzieć. Do elektrowni jak się dzwoni, to od wczoraj w kółko jest ten sam komunikat, więc nawet nie wiemy, co przed nami. Czy kolejna noc bez prądu przed nami i bez grzania i bez...
Idę do sąsiada podłączyć laptopa.
No, bo sąsiad ma agregat. Ale, no ale jest, jest, no, no, no jest kurczę nieciekawie, bo jeżeli przyjdzie nam kolejną noc spędzić w zimnym domu, musimy kombinować jakiś agregat albo jakiś piecyk gazowy, cokolwiek. No i niedaleko od nas już tej wielkości drzewa powalone, świeżo usunięte z drogi, no bo tutaj jest dojazd do takiego dużego ośrodka wypoczynkowego. No to jest potężna sosna powalona. Tak na oko ze trzydzieści metrów pewnie miała, no bo naprawdę ogrom. No i dosłownie ujechaliśmy sto metrów i patrzcie się, co tu się dzieje. Za drzewa po prostu powalone jak zapałki. I widać, że tu służby porządkowe już zrobiły robotę, żeby droga była w ogóle przejezdna, ale tu wszędzie dookoła, no las jest zniszczony. Że nie dość, że w Polsce te lasy tak się y, przetrzebia i wycina się na potęgę, to jeszcze natura swoje pięć groszy dołoży. Słyszymy, że w okolicy cały czas chodzą piły. Służby porządkowe mają roboty od groma, ale patrzcie się tutaj.
Widziałeś? Wszystkie słupy są połamane po prostu jak jakieś paluszki.
Kable, kable są praktycznie na, na ziemi. Wszystkie słupy trakcyjne są połamane. Słup złamany jak zapałka po prostu. Wielkie drzewo się obaliło na kable tuż przy słupie. No nie ma szans. Szczerze mówiąc, nie wygląda to dobrze, bo takich słupów tutaj jest połamanych kilkanaście. No to jedno z drzew, które się położyło na trakcję. I kolejny powalony słup. I dziesiątki drzew leżących w poprzek. No tutaj służby porządkowe jeszcze nawet nie dotarły. No w tej chwili przecież to nawet nie ma co się e, łudzić, że prąd będziemy mieli dzisiaj, bo no chyba takiej szansy nie ma. No przecież, no nawet żeby tu armia ludzi weszła, to to jest kilka dni roboty. No cyrk.
Cóż, trzeba się jakoś będzie zorganizować. I nawet w takiej sytuacji Mazury powalają swoim pięknem. Bo tutaj połamane słupy, kable w środku lasu. Odwracamy się, a tu jeziorko w środku lasu. Ja wiem, że miejscowi są przyzwyczajeni, ale my tu mieszkamy od niedawna i, i chyba nie przywykniemy do tego piękna. To zawsze chyba już będzie na nas robić ogromne wrażenie. No jak widać, te systemy korzeniowe tych drzew tutaj są płytkie, bardzo delikatne, dlatego one tutaj się kładą jak zapałki, bo tu,
No tak, a co? A tu jest sam piach.
tu gleba jest piaszczysta po prostu wszędzie. W Bieszczadach, no to wiadomo, mamy czarnoziemy, tam jest mocna czarna ziemia, no, która trzyma te drzewa, a tutaj no jest jak jest.
Patrz, tu jaki kamień. Piękny.
Tego nie wiem.
Słupów nie wywróżymy.
Nie ma szans.
Nie, trzeba, trzeba czekać, bo nie wiadomo, czy z drugiej strony mogą podać napięcie, bo to kurde ten, yy, Szczytno całe bez napięcia, ten, Wielbark bez napięcia, bo sto dziesięć powalone. Jedynie co Nidzica trochę ocalała i ten, jed, i ten, dwie linie, trzy, mamy trzy linie, to dwie, jedną wywalona, jedna jest wywalona do roboty sto dziesięć, ale dwie jakoś chodzą, nie? No to ten, dlatego jest, było napięcie, nie?
To pewnie na parę dni się trzeba jakoś zabezpieczyć, nie?
Częściowo. No na pewno. Tu się szykuje ekipa, która będzie to robić, nie?
Mhm.
Jak tu będzie ekipa i zrobią to, to może do tego, do rana coś wykombinują, bo tu jest siedem słupów powalonych. Problem na pewno ten, do rana, ale jak to dzisiaj zaczną robić, to może to do jutra zrobią, nie? Ale nie jestem pewien, nie obiecuję nic.
Super!
Czego się dowiedzieliśmy, to że w stronę Nidzicy, od Jabłonki i od Wikna w stronę Nidzicy jest powalonych siedem słupów. E, także nie ma co się łudzić, że dzisiaj prąd będzie. Tak jak tutaj panowie mówili, e, którzy robili oględziny strat, no że jednak te roboty mogą parę dni potrwać.
Ale jest szansa, że do rana się uda, ale na pewno ten calutki dzień nie będzie prądu. I ogrzewania, i wody.
Jest, to jest optymistyczny scenariusz, że do, że do rana.
Ojej.
Ale brak wody, brak ogrzewania, brak prądu, brak zasięgu.
Tak.
Ja pieprzę, jak my jesteśmy od tych zdobyczy cywilizacji uzależnieni, to to się w głowie nie mieści. Współczesny człowiek odcięty od internetu, paraliż.
No tak, ale wiesz, my prowadzimy firmę w domu, musimy się rozliczyć, a tu nie ma jak do księgowej wysłać dokumentów.
No, no i tu, tu jest problem.
Kiepsko to wygląda, musimy dziś jechać.
Chyba będziemy musieli jechać do Olsztyna, łapać gdzieś po prostu jakieś zasięgi, żeby, żeby się po prostu rozliczyć. Ja pierniczę, ale się porobiło.
Trzeci dzień. No miało wiać zgodnie z ostrzeżeniami, jakie przychodziły. Ale całe szczęście nie wieje, bo już się martwiliśmy, że będzie powtórka z rozrywki. Wygląda to tak. Jakiś tam wiaterek widać po tych naszych przyciętych przez też yy, wichurę z lata choineczkach, że coś tu się rusza, coś ten wiatr tutaj robi, jakąś robotę, ale jest całe szczęście w miarę spokojnie. Czołem w trzeci dzień bez prądu. Jest poniedziałek, dziewiąta rano. W sumie wczoraj myśleliśmy, bo gdzieś tam takie głosy nadchodziły, że koło dwudziestej będziemy mieli prąd. No ale nie, prądu nie ma wciąż. No i już naprawdę sytuacja zaczyna robić się poważna ze względu na to, że no nasza praca już nas tak goni, że się w głowie nie mieści. Na fikotach też się nic nie dzieje, bo jesteśmy odcięci od świata, nie mamy dalej zasięgu. No nie ma prądu, nie ma zasięgu całkowicie, bo okoliczne nadajniki są powalone. No i zaraz będziemy jechać do Nidzicy, gdzieś tam łapać zasięgi, wysyłać maile do klientów, z wami się skontaktować na fikotach też chcemy. No. Z rana w domu mieliśmy czternaście stopni, bo nasze ogrzewanie bez prądu nie hula. Woda też zimna, bo ciepła woda nie hula bez ogrzewania. Całe szczęście wczoraj poratowali nas sąsiedzi, bo tutaj y, lokalna społeczność jest mega turbo super. No mamy ludzi, na których to możemy liczyć w takich sytuacjach. Jeden sąsiad ogarnął nam na kilka godzin agregat. Podłączyliśmy agregat. I jak się w ogóle okazało, mamy w domu taką fajną instalację, że na zewnątrz w budynku gospodarczym tylko wystarczy wsadzić agregat, tutaj przełączyć na, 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 na bezpiecznikach na zasilanie z agregatu i cały dom śmiga na agregacie. No to mieliśmy agregat na, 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 na prawie trzy godziny, no to nagrzaliśmy sobie wodę.
Można było się wykąpać w ciepłej wodzie. Kawy narobiliśmy sobie <laughs> na zapas, bo jak się okazało, że my jesteśmy w ogóle na kawę działamy. <laughs> więc, więc narobiliśmy sobie kawy do termosów. No. No i co? No i to chyba tyle. Aha, jeszcze, jeszcze też, też sąsiad nam ogarnął taki piecyk gazowy, którym sobie tutaj dogrzewamy, no bo no niestety, no jak żeśmy się tu sprowadzili, nie zainwestowaliśmy w kominek, co było strasznym błędem. Tu, tu musi być kominek na takie sytuacje awaryjne. No albo agregat trzeba kupić, jedno z dwóch. No i kominek lepszy klimat. Ale znowu agregat zagrzeje nam wodę. No. Trzeba będzie pomyśleć nad agregatem. Straszą nas, że to może potrwać jeszcze dwa, trzy albo i cztery dni. To, no to, to po prostu masakra. Wyobraźcie sobie, jak pojechaliśmy wczoraj patrzeć na okolice, co się dzieje, no to widzieliśmy, że, że ludzie tutaj zasuwają do jeziora po wodę. My jesteśmy, mamy jeszcze takie myślenie z gór i nawet by nam to nie przyszło, <laughs> znaczy pewnie by przyszło do głowy, no ale wiadomo, zawsze jest to jakimś zaskoczeniem, że, że ludzie zasuwają do jeziora z bańkami po wodę. My też przecież mamy jezioro za oknem. dziesięć metrów mamy od domu do jeziora. No ale fajne zjawisko, że, że tutaj zawsze jest taka alternatywa, że w razie czego to jezioro jest i służy pomocą. Patrzcie się tu. Tego wczoraj nie było. I teraz musimy dosłownie na ryzyko przejechać obok tego, bo no bo nie ma innego wyjścia, bo jedziemy.
Ej, ale patrz, jakie to jest grube.
No to jest potężna sosna. I tu kolejne.
Wszystko wisi nad drogą. Ktoś musi to uregulować, bo tu będzie jakaś... Dojdzie do jakiejś tragedii w końcu.
Znaczy to jest tak, że y, po poprzedniej takiej wichurze y, to drzewa się przewracały jeszcze przez tydzień. To nie jest tak, że wichura przejdzie, o i do widzenia i, i, i reszta drzew stoi na baczność. Te drzewa mają uszkodzony system korzeniowy i one się jeszcze będą przewracać przez dobrych kilka dni. Przyjechaliśmy w to samo miejsce, w którym wczoraj byliśmy. No tutaj były połamane słupy i kable były na poziomie gruntu. Już teraz widzimy, że słupy są powymieniane. Czekaj, ja podjadę troszeczkę dalej.
Ale kable dalej w dół lecą. Nie widzisz?
No tak, ale, ale widzę, że już yy, że wymieniają słupy, nie? No to jest szansa, że może już dzisiaj będzie prąd. Tutaj był słup zwinięty jak precel, ale widać, że już trwają prace.
E, mają roboty tyle, że się w głowie nie mieści. Tu jest linia energetyczna, która y, ciągnie się wzdłuż drogi, równolegle do drogi. No wcześniej jakoś tak nie zwracaliśmy na to uwagę, y, ale teraz no rzeczywiście, no my musimy mieć ten agregat, y, bo tutaj są druty na wysokości sześciu siedmiu metrów i drzewa, z jednej i z drugiej strony drzewa. No to wystarczy, że jedno drzewo poleci, no i już nie ma prądu. No tak jak tutaj. Czołem.
Hej.
No.
Hi, <laughs> jak raz.
Hoj.
Z przyjaciół.
Siedzimy w Nidzicy na Orlenie, bo złapaliśmy tutaj L T E. Dopiero dzisiaj wrzucimy filmik z tego, co się działo przez ostatnie trzy dni. Taki krótki na Face'a, bo dłuższy materiał zmontujemy na YouTube'a. No ale jest kiszka. Przed chwilą dowiedzieliśmy się, że straszą nas tu, kurde, że prądu do piątku ma nie być. Przecież to jest jakiś Armagedon.
Mhm. No patrzyliśmy na mapę awarii, to cała północna część Polski jest bez prądu. Straszna duża ilość jest tych awarii.
No. No ludzie w miastach tak tego nie odczuwają, ale my, my w lesie, bo, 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 bo my dosłownie w lesie, a, a te wioski na Warmii i Mazurach, no to, no to są, to są często wioski głęboko w lesie położone.
No tak, no głównie to wioski do, dowaliły.
No tak jak nasza, my jesteśmy z każdej strony y, otoczeni całymi kilometrami lasu, bo y, do, najmniejsz-, do najbliższej miejscowości mamy dziesięć kilometrów przez las. Z każdej strony, tak naprawdę.
Wszędzie są takie reklamy połamane.
Jechaliśmy bar- do bardzo fajnego miejsca z nadzieją, że się podładujemy. No i napijemy się może jakiejś e, gorącej kawy, czekolady czy innych gorących rzeczy. To jest garncarska wioska.
W Kamionce, pod Nidzicą.
Można w kam- kamionce pod Nidzicą. Wygooglujcie sobie, zerknijcie sobie. A my idziemy się grzać.
To jest jedna z mazurskich wiosek tematycznych. Garncarska wioska. U nas jest kraina siedmiu osobliwości.
No, ale tu się naprawdę w sezonie strasznie dużo, dużo dzieje. W lecie byliśmy na koncercie chopinowskim tutaj. No było niesamowicie, no coś pięknego.
Tak, tu na amfiteatrze to się odbywa. Na zewnątrz.
Mhm.
No to bierzemy się w końcu za pracę, a Pawełek za to, co uwielbia najbardziej, za jedzenie.
Po całym dniu poza domem wracamy już do siebie. I teraz jest godzina już chyba osiemnasta, jakoś tak. I patrzymy, że tutaj ekipy w sumie głęboko w lesie nadal robią. Może akurat tak się stanie, że będzie jeszcze dzisiaj prąd, bo jak nie, to szykuje się czwarta doba bez prądu. Daliśmy radę trzy doby bez prądu, to i czwartą dobę bez prądu damy radę. Na razie.
Widzisz, tu kable leżą, w dół idą.
No, no. Nie wiem jak to, czy to dobrze widać, ale w lesie naprawiają ekipy cały czas.
Ale naprawiają.
Tam nie ma jak wejść, bo jest tak rozkopane. Ale tutaj też leżą kable po prostu. Już jest naprawdę późno, a ekipy dalej robią głęboko w lesie. Tutaj jest przycinka, ale te kable idą do ziemi. Znaczy do ziemi, tam jest słup złamany i tam naprawiają to wszystko. Jest jakaś szansa, że jeszcze dzisiaj będzie prąd.
Właśnie przyszedł!
Normalnie jest prąd!
Dzwonię do sąsiadów, bo nie zauważyli. <laughs>
Co Fipcia na to, że prąd jest?
Powiemy temu.
No co na to? Jest prąd! <laughs> Prąd na ulicy, prąd w domu. Wszystko powoli wraca do normalności. Znaczy prąd mamy od kilkudziesięciu minut dopiero. Ktoś powie, co to takiego? siedemdziesiąt dwie godziny byliśmy bez prądu. No tak naprawdę, no rzeczywiście, nic wielkiego się nie stało. Ale przypomniało nam to, co to znaczy mieć prąd. Bo tak naprawdę w momencie, gdy tego prądu zabrakło, to pracować się nie da, wody nie było, zasięgu nie było, internetu nie było. My w naszym domu od prądu mamy uzależnione ogrzewanie, więc ogrzewania też nie mieliśmy. Więc po prostu nagle cofnięcie się, nie wiem, do epoki kamienia łupanego. Nie ma niczego. Pełny paraliż i nagle trzeba się pozbierać. E, ekipy, które naprawiały e, tą awarię, stanęły na wysokości zadania, bo widzieliśmy naprawdę już późno w nocy, bo teraz jest prawie dwudziesta czwarta. Naprawdę późno w nocy i do oporu robili. Także doceniamy. Bye bye.